Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj będzie unboxing, na polski rozpakowywanie pudełka, a nawet dwóch. I to pudeł, słuchajcie, bo dostałam i to dostałam od naczelnego sklepikarza. Słuchajcie, kto nie zna, a ja znam od pierwszego odcinka, a to dlaczego? Dzisiaj mieszam już w skrócie, albo nie w skrócie, tylko ogólnie. O! Słuchajcie, ja na YouTubie uwielbiam oglądać filmiki o rzeczach vintage. To jest dla mnie źródło informacji i wielka rozrywka. To mnie bawi. I oglądam, ale głównie, słuchajcie, zagraniczne. Gdyż na polskim rynku, na polskim rynku, wydaje mi się, że nie ma takich konkretnych filmików vintage'owo stricte. A jak są, to mi się nie wyświetliły aż do momentu. Słuchajcie, do momentu, aż wyświetlił mi się filmik, aż pluję z ekscytacji naczelnego sklepikarza. Obejrzałam i zasubskrybowałam i słuchajcie, co ciekawe, wiele z Was przysyła mi informacje, czy znasz ten kanał, zobacz ten kanał. Znam, subskrybuję, oglądam i co więcej, w tej chwili nastąpił kontakt między nią, czyli tą osobą, a nim, czyli tamtym panem z brodą. No słuchajcie, sklepikarz naczelny postanowił do mnie się odezwać, że przyśle mi torby z darami. Jak to, kto to śpiewał? Niosę torby z darami, auto całe wypchane dolarami, a ty otwórz paczkę tą, w niej rzeczy vintage są. Ale fajnie wymyśliłam, nie? Słuchajcie, naczelny sklepikarz odkrył moją fascynację rzeczami vintage i przysłał mi, słuchajcie, aż dwa kartony. Dwa. Powiem Wam, że nie tylko ja byłam zdziwiona, ale także pan kurier, który wniósł karton numer 1, po czym za minutę dzwoni domofonem, że o, jeszcze jedna paczka, więc zdziwienie było bardzo duże i będziemy otwierać. Ja się jaram. Słuchajcie, przy okazji powiem, że nagrywam telefonem komórkowym, gdyż nie wiem, dlaczego nie nagrywam kamerą. Pierwsza rzecz, słuchajcie, wiem, że ma niebieską ramkę, bo ja to pudło otworzyłam, bo myślałam, że to jest lampa. Ale się okazało, że to jest coś z niebieską ramką, więc to nie moje graty. Homologia kończyn kręgowców. Homologia. Wspólne ewolucyjne pochodzenie struktur lub procesów fizjologicznych występujących u różnych organizmów, wynikające z ich odziedziczenia po wspólnym przodku. Naczelny sklepikarz uczy i bawi, słuchajcie. Ej, słuchajcie, to jest taka plansza naukowa i powiem wam, ale taka za szkłem, gablota. Ja mam taką słabość do plansz naukowych, plansz szkolnych, mimo że żadnych nie mam. Ja zawsze ich wypatruję, szukam i powiem wam, że mega. I to w ogóle jest chyba ręcznie malowane. Ej, ale zarąbiste. Salamandra, jaszczurka, ptak, kręt, wieloryb, koń, pies, człowiek. Człowiek. Rzeczywiście, ręka człowiek, ale jakie ciężkie.
Jezu, ile tego jest? Słuchajcie, najpierw myślałam, że będzie jedna paka, potem myślę dwie paki, może po dwóch rzeczach, tylko że dużych, a to nie? A to nie? A co to jest? <laughs> Ej, tak, tak. Wyjmowacz wykałaczek. Jen, a jak to działa? A, widzicie? Coś mi świta. Świtanie. Trochę się boję, poczekajcie. Okej. <laughs> Ojeny, a to może być zamknięte. Czekajcie, to zamknę. Jeszcze raz. Ja nigdy tego nie miałam. <laughs> Powiem wam, że taka mała rzecz, a cieszy. Nigdy nie miałam do czynienia <clears throat> z tym, więc bardzo gadżet. Wiatr. O, ojej, baterii nie trzeba, baterii. Do prądu nie trzeba. Ty, wiatrak. Ale jaki? Taki, że ci palce poucina. Jezus, predomu. Ja tą firmę pamiętam, bo my mieliśmy, ale bardziej zabezpieczony. Był koloru mięty. O, widzicie, zabrakło słowa, ale jeny. Nie wiem, czy widać, bo kamerę trzymam tak, że nie wiem, co ja pokazuję, ale działa i słuchajcie, bardzo owiewa. Słuchajcie, boję się przestawiać teraz. Niebezpieczeństwo, ale z radością. Radosne niebezpieczeństwo, słuchajcie. Buczy? O Jezu, kapeć mi spadł. To jest dla odpowiedzialnych dorosłych. W ogóle kolor mi do kuchni pasuje. Ja jestem odpowiedzialnym dorosłym. O, jakie ładne. Wazonik, jaki ładny. Lata 50. Zaraz wyjdę na głupkę, a coś na nim pisze. Ej, Festiwal Polskiej Muzyki w Opolu. Krajowy festiwal. O, jeszcze zobaczę. Tułowice. Ale jaki ładny kształt. Ej. Jen, ile tego? Co to? Już widzę, słuchajcie. Kubek barowy z baru mlecznego. Ej, Lubiana. W Słupsku istnieje do tej pory bar mleczny na ulicy Wojska Polskiego. I zawsze takie kubki, słuchajcie, były. Albo z połem też pisało czasem. Jezu, jakie wspomnienia. Jakie wspomnienia. To jest do użytku. Ja będę używać. A jedny, ale...
Bar. Słuchajcie, już widzę, że to jest wazon typu rozmiar XXL, czyli sklepikarz wie, co lubię i co kolekcjonuję. Jeny, słuchajcie, to jest ręcznie malowane. Wszystkie kwiatki są ręcznie malowane dookoła. Wielki ale... <laughs> No. Tułowice, ale jestem zadowolona, słuchajcie. Ale piękny, takiego, słuchajcie, jeszcze nie miałam. Ani w kształcie, ani w teksturze, bo tekstura też jest, słuchaj, czuć, że ręcznie malowane, ale ani w kształcie, ani we wzorze. Więc na pewno jest to coś, co znajdzie u mnie miejsce. Jestem, powiem wam, już szokowana tym wszystkim, a jeszcze nie koniec. Aha, jeszcze w tym pudle jest coś. Tu jakiś obrazek. Słuchajcie, to jest religijny obraz. To było chyba u sklepikarza na filmiku. Ej, płonące kobiety. Wydaje mi się, że on przedstawiał to u siebie. Słuchajcie, tu dookoła ma wycięte obramowanie teksturalne. Jest to, o tu lepiej widać, że jest to tak naklejone. Tutaj w środku jest modlitwa, nie wiem, musiałabym przeczytać dużo liter, może później. No i cała scenka, słuchajcie, dosyć dramatyczna, bo tutaj w piekielnych ogniach płoną kobieciny, więc dosyć takie dramatyczne jest. No ale kończy się dobrze, nie? <laughs> Nie? No, idą do nieba chyba, nie rozumiem. A nawet mężczyzna płonie, dobrze, nie ma tutaj dyskryminacji. Ale powiem wam, no antyk. Dobra, słuchajcie, pudło numer 2, które jest tej samej wielkości. A co zawiera? No, słuchajcie, tak. Tak to jest w moim klimacie. Drewienko na drewienkach. Drewienko na drewienkach. Na drewnie, na płycie. Słuchajcie, są ponaklejane takie, chcę to powiedzieć, fornir. Nie wiem, co fornir oznacza. Fornir. Cienkie płaty drewna uzyskiwane przez skrawanie płaskie lub obwodowe. Cienkie płaty drewna. Czy jest to fornir? Nie odpowiedziała ta definicja na moje pytanie, ale będę to nazywać fornirem. Wy mnie zawsze poprawicie, ale słuchajcie, to są żurawie. Też będziemy nazywać te ptaki żurawiami, aczkolwiek mogą być to pelikany. Flamingi nawet bym powiedziała. Flaming. O, tak. Żuraw. Ma dziur, kokardkę, nie wiem, ptaszki. To są, słuchajcie, ptaszki o długich nogach i długich szyjach na drewienku. Piękne, bardzo w moim stylu. Wezmę to, bo prześwitują brązy. O Jezu. <laughs> Jest to szkatułka drewniana, bardzo ładna, zamykana, wszystko ok. I w środku można włożyć zdjęcie ukochanej osoby. O, tu się jeszcze coś otwiera. Aha, tu żeby włożyć zdjęcie. Albo jeszcze coś chować. Pieniądze. No i to jest ogólnie na biżuterię, na pierścionki i pierdółki. Ale jeny. Gdzie? <laughs> Zdjęcie ukochanej osoby. O, to jest sztuka. Słuchajcie, to jest inspirujące dla wszystkich. Jest to, jakby to powiedzieć, recykling. Ze starego budzika została zrobiona sztuka. Wybabroszono cały budzik i dodano vintage'owe obrazki. Czy jesteś termometrem czy termostatem? Słuchajcie, to jest bardzo dobry przykład dla wszystkich nas. Po pierwsze, co robić, żeby się nie nudzić i jak przetwarzać starocie. Myślę, że to jest naprawdę bardzo dobry przykład. Przy okazji był fajny budzik. Słuchajcie, tu są plakaty i wiem, że to są plakaty, bo na stronie naczelnego sklepikarza szpeje.com są dostępne różnego rodzaju plakaty, a ja będę na koniec miała dla Was ofertę, więc zobaczymy sobie to na końcu. Ale ja wezmę to. Co to? O Jezu, budzik? Budzik! Ej, ruski, radziecki budzik. Na prąd. Ale powiem Wam, się ucieszyłam teraz, bo szczerze powiedziawszy, szukałam budzika tego typu. Właśnie, a czy on działa? Właśnie, czy działa? Czy to działa? Ej, działa, będzie trzeba ustawić, ale będę się bawić, słuchajcie. A tu jeszcze na baterię on może być, słuchajcie, wielofunkcyjny, ale super. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z tego. Szukałam, no. Powiem Wam, że wszystkie z tych rzeczy to są niespodzianki, więc jestem zdziwiona, jak zostało trafione do tej pory w mój gust. I zostało trafione po raz kolejny. O, ryba! O, ryba PRL-owska, słuchajcie. Te ryby były w każdym domu, tylko nie w moim, ale one właśnie takie są, kojarzą się z tamtym okresem, starociami, słuchajcie. <gasps> Ma dzióbek, a gdzie ma dzióbek? A ma zaklejony, ta ma zaklejony, nie można palucha wciskać. Ale piękna, kolorowa. A ja mam taki kosz z tej samej szkła. Jakie to jest szkło? Fuzyjne? To nie jest chyba szkło fuzyjne. To jest szkło artystyczne, ale No, to jest radość, słuchajcie. Ryba PRL-u.
Modląca się kobiecina, ale słuchajcie. Powiem wam, że po tych wibracyjnych kolorach, nie mogę określić, jakie to jest stare. Widzicie, jeszcze długa droga przede mną. Na pewno jest to stare, ale nie wiem jak. Bo te kolory są tak żywe, ale słuchajcie, super. Misza Moskwa 1980. Ojej, a ja ostatnio szukałam, słuchajcie, Miszy. Ale Moskwa, to jest maskotka olimpijska z olimpiady w 1980 roku w Moskwie. Tak wyglądała! Jakie fajne! Ojej, Misza. Reny, ile tego jest? Bardzo dużo. To szkło czy ceramika, słuchajcie, to jest? Tułowice, ale patrzcie, z tej strony jest tak szkliwione, że to wygląda na szkło. Ale pomysłowe. Nie widziałam czegoś takiego. To szkliwienie jest właśnie takie barwione na mleczny i jeszcze do tego takie splasze farby, ale fajne. Ej, i to nasze tułowickie. Ale mi się podoba. Naprawdę myślałam, że może jakie szkło Murano, a to patrzcie jakie. <gasps> Ale super. Bardzo fajne, że tak wymyślili, nie? Wow. A co to? To też nasze? Chodzież? Nie wiem czemu to pomyślałam pierwsze co na szczotkę do zębów, bo taki bez uszka, ale słuchaj, to taka bardziej szklanka ceramiczna, porcelanowa nawet, ale fajne, złamana biel i te takie atomiczne wzory właśnie kojarzące mi się z latami 50. Uuu. Widzicie, jak ja się mało znam? Nie wiedziałam, że takie fajne były robione w Polsce. Ogólnie powiem wam, że Polska miała bardzo dużo fajnych wzorów. Naprawdę. Tak was informuję. Nie. Nie. Tak. Ej. Ale jestem teraz... Patrzcie. O Jezu, chodzi. Chodzący zegar. Słuchajcie, to jest zegar radziecki, majak. Lakierowany. Ale jestem w szoku, że dostałam, słuchajcie. Będę musiała, bo chyba nie ma kluczyka. Są takie kluczyki uniwersalne podobno i będę musiała taki sobie zakupić, ale powiem wam, no jestem po prostu zszokowana takim prezentem. Piękne, wszystko jest przepiękne, ale wow. Słuchajcie, widzę kury.
Też plansza naukowa z kurami i kury są wypukłe. A to ptaki, ogólnie ptaki. Tak? Co to jest? Po niemiecku. Nie wiemy, co to jest. Tierkunde. O, to zabrzmiało bardziej jak nie niemiecki. Niemiecki. Widzicie? Tierkunde. Taki ja tworzę. Ale słuchajcie, to jest plansza z ptaków wypukła, patrzcie. Wszystkie napęczniały. O ich wnętrzności, napęczniała wnętrzności, bo karmicie chlebem. Nie wolno ptaków chlebem karmić, bo im pęcznieją. Ale kurde, ale fajne. Jeny, ile tego, ile? Co to? Krecik! Ojej, słuchajcie, krecik właśnie, a to jest kubeczek, tu ma, o, wyjmę. Widziałam właśnie na szpeje.com, że jest też oferta krecików, ale tu piłeczka, ale jaki fajny. A ja mam pościel w krecika, słuchajcie, będzie kawka w kreciku z krecikiem. Ale mi to sprawiło radość. Znaczy ogólnie wszystko, ale jakoś ten krecik tak nastawił mnie, nie wiem, w sumie wszystko mnie dobrze nastawiło, gadam głupoty. Ulica Paproci 7A. Prawdziwy metalowy znak, słuchajcie, ale fajne. Nigdy nie miałam znaku, słuchajcie, mnie zawsze, zawsze marzyłam o znaku stopu. Znak stop. A proszę, mam ulicę Paproci, ale jakie to wielkie, to taka blokowa, nie? Na bloki. Ale fajne. Kurde, wiecie co? Dla mnie jest problematyczne, co mam zrobić z kuchnią. Opowiem wam historię. Ja mam bardzo dużo pomarańczowych rzeczy w kuchni i lgnę do pomarańczu. Na przykład, o, ryba będzie mi bardzo pasowała. Pomarańcze w kuchni bardzo lgnę, a ostatnio pojawiło się u mnie coraz więcej włocławków niemieckich. Słuchajcie, to by pasowało. Proszę bardzo, już mamy tułowicę i teraz jestem zagubiona kolorystycznie. Bo nie wiem, tak kuchnia jest dla mnie takim miejscem, gdzie jeszcze się miotam. Ale powiem wam, że to właśnie by wyglądało fajnie w przedpokoju, w łazience. A, nie musi iść do kuchni. Dobra, problem rozwiązany. O, pejowskie plakaty. Słuchajcie, jakie fajne. Vintage. A jakie pani ma okulary w ogóle. Słuchajcie, ja patrzyłam na ofertę naczelnego sklepikarza i jego plakaty i powiem wam, że oferta jest zatrważająco duża. O, więc wybory są. I wybory zostały dokonane. Ej, to jest fajne. Ja nie wiedziałam, jakie plakaty przyjdą, ale to mi się bardzo podoba. Dla kawosza różnego rodzaju, ale jakie te? Żądajmy podwójnych porcji kawy. No powiem wam, ja jestem po podwójnej porcji kawy. Na mnie działa, ale słuchajcie, z takich kubków to nie miałam. No powiem wam, o Jezu, a co to? A tu na dole, a co to jest? Zegarek? A to też dla mnie, czy ktoś zgubił?
Ej, taki podobny do tych, co ja mam. Ten zegarek tak po prostu leżał w pudle na dnie. To może został zgubiony przez naczelnego. Mogę odesłać, a jak nie, to sobie zatrzymuję, bo słuchajcie, jest <laughs> jest moje. Mam takie Casio, ten nie jest Casio, ten... O Jezu, widzicie, super quartz ten jest, ale właśnie zabieram. <laughs> I tu na dole, słuchajcie, są... O Jezu, jakie ciężkie. Ale zanim to zobaczę, jest na dole metalowa, w sumie nie przeczytałam, co to jest. W razie pożaru dzwonić. Straż pożarna, milicja obywatelska, pogotowie ratunkowe. Pali się dzwoń, ale jakie zarąbiste, ale jakie też duże, nie? Super. Ała, jakie ostre ma brzegi. To się nazywa blacha i może być kłująca, kiedy jest wycięta. Dlatego mnie ukuło. Lustro? Lustro, ej. Ale jakie lustro, jakie lustro, jakie ładne. Patrzcie. Ej, ale piękne. To i co? Ja nie wiem, ono jest tak wykonane, że ono równie dobrze może być nowe, a równie dobrze może być stare. Na pewno ma wygląd lustra takiego vintage'owego z lat, strzelam, 50., ale tutaj jest tak ładnie wykonane, że może być nowe, chyba że ktoś dał nowe zawiasy, ale na pewno jest stylizowane na tamten okres, wielkie, piękne i ciężkie. Ale powiem wam, jestem w szoku. Ale lustro, ej! O! Ile pryszczy, ej! Niech ja się odkopię. Słuchajcie, wraz z naczelnym sklepikarzem, odpakuję i wam powiem. Dobra, wraz z naczelnym sklepikarzem przygotowaliśmy dla was niespodziankę. Ogólnie u niego na stronie jest teraz 50% rabatu na co drugi plakat. Czyli co drugi plakat 50% rabatu i do tego darmowy wysyłek. Ej. I dodatkowo, patrzcie na to. One wszystkie są właśnie takie vintage, takie stare. Odmiany kawek. <laughs> Odmiany kawek. Espresso duża i mała, ale fajne. O. Ta nawet trzyma kostkę cukru. Odmiany kawek. Dodatkowo na hasło Świat Gosi dostaniecie jeden plakat gratis. Czekajcie, a tu? O Jezu, nie mogę się skupić. Świat Gosi i jeszcze gratis. Czekajcie. Przygoda, każdej chwili szkoda. Duży pokój. A, sprzątanie. Ej. I na koniec ten kolorowy. Ale fajne. Uprawiaj kwiaty w domu i ogrodzie. Zakład Wytwórstwa Graficznego Kraków. Ej.
Słuchajcie, jestem zachwycona. To jeszcze pamiętajcie, rzucę wszystkie linki na dole do naczelnego sklepikarza na jego YouTube'a, do szpeje.com, do jego sklepu. Pamiętajcie, może też wam, żebyście nie zapomnieli, że jest teraz u niego rabat na co drugi plakat minus 50% i na hasło Świat Gosia jeszcze coś dostaniecie, więc jest dużo rzeczy, ale kurde. No to dziękuję bardzo, ale to bardzo, wiecie co, muszę podziękować naprawdę bardzo, bo jest tyle tego, się nie spodziewałam. Super. Będę teraz rozstawiać po domu. I tyle. Ja dziękuję i pozdrawiam Was bardzo. Przesyłam buziaki, całusy, uściski. Życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. I zapraszam, kupujcie! Recykling będzie. Nowe życie przedmiotów. O! Pa!